W ostatnich ponad trzydziestu pięciu latach Polska osiągnęła wielki sukces. Polscy przedsiębiorcy, polscy pracownicy osiągnęli wielki sukces. Jesteśmy dwudziestą gospodarką na świecie, co zostało potwierdzone i to uznaję, drodzy Państwo, wciąż w poczuciu skromności, ale to uznaję także za mój osobisty sukces w kwestiach dyplomacji, nie przedsiębiorczości, że prezydent Donald Trump zaprosił prezydenta Polski do uczestnictwa w spotkaniu grupy G dwadzieścia. To nasze wspólne zobowiązanie i wspólna praca polskiego prezydenta, polskich dyplomatów, aby wykorzystać ten sukces w przyszłym roku podczas spotkania państw uczestników grupy G dwadzieścia. Ten sukces, drodzy Państwo, polskiej gospodarki, i też chcę to podkreślić i powiedzieć, często odbywał się przy pomocy polityków, ale bardzo często także wbrew politykom i wbrew rządom, albo niezależnie od tego, jak wyglądała praca rządu i jak wyglądał tryb polskiej legislacji, to polscy przedsiębiorcy i polscy pracownicy, ludzie pracy i ludzie biznesu wypracowywali sytuację, w której jesteśmy dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Tak, to zasługa naszej narodowej wspólnoty i tego, że jesteśmy pracowici, przedsiębiorczy i innowacyjni.